Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Forza Horizon 5 na moim kanale. Jeżeli materiał wam się spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, bijcie też na G2, gdzie macie mega kozackie promki na gierki, a my podjeżdżamy na zawody pokazowe w świecie Horizon. Pierwsze nasze zawody pokazowe. Poprzedni odcinek zakończyliśmy na takim wstępniaku, a teraz już nam się zaczyna chyba tutaj nasza giereczka. No i lecimy tą naszą Forzawą, naszą Toyotą Suprawą. Więc pomijamy te samochody, jak widzicie prawostronny ruch, coś pięknego. Dobra, tutaj lecimy sobie prosto do tego wyścigu. Ładnie wygląda to miasteczko, ludzie, ładnie, jest dużo zielonego terenu. Na filmie to i tak nie jest to, co jakby widać w grze, nie? To jest też dosyć takie ciekawe, bo troszkę nam YouTube tutaj jakoś psuje, więc musimy tutaj działać tak, jak działamy. Dobra, lecimy tutaj z wyścigiem pokazowym, zajechaliśmy na miejsce. Co tu będzie? O, mamy Fordziacha, to jest Escorcix chyba, z tego co wiem, z Hunigana. Ale ja chcę Toyotą jechać, na skrzydłach modlitwy.
I'm not completely sure what your next showcase opponent is planning, but he had a few surprises in the hold of that cargo plane.
Nie do końca wiem, jaki plan na wyścig pokazowy na twój kolejny rywal, okej. No nic, będziemy ludzie jechać sobie Fordem. Myślałem, że tutaj superkę już sobie na wejściu przetestuję. A tu mamy Fordziacha, nie? Jest samolot, punkt kontrolny, dobra, i co musimy tutaj zrobić?
Broadcasting to you live from a plane.
Gość z samolotu streama robi. O pania. Kozak. Dobra, lecimy tutaj na tym lotnisku. Musimy chyba dojechać jako pierwsi, ale nikogo na razie tutaj nie widzę. Więc nie wiem, gdzie są przeciwnicy nasi. A dobra, dojeżdżają, już ich widzę tutaj od boku. Mamy dwóch wariacików. Kurczę, ale ma dziwny wydech ten Ford. Słyszycie to? Tak dziwnie go słychać trochę. Nie wiem, czy troszkę nie mam za głośno mikrofonu danego pod względem gry. I czy trochę wam tego nie zagłuszam, nie? Dobra, 20% zrobione, checkpointy robione, ale pozycja czwarta. Ja w ogóle tych przeciwników jakby tutaj nie widzę. To jest chyba ten samolot naszym przeciwnikiem aktualnie. Pewnie skryptowana misja, jak to wygląda przeważnie w tych gierkach, na tych początkowych wyścigach.
Stadium.
No ale się zaraz przekonamy.
What's it gonna take to beat this superstar? Let's see what else you got.
Co wydarzy się dalej? Dalej to my musimy to wygrać. Dobra, popatrzmy tutaj do środka, jak to wygląda. Uuu, jaki komputer pokładowy. Te hydrołapy, nie? Te mech łapy bardzo fajnie się prezentują tutaj. Na tej postaci.
Oh, that was the plan?
Drzwi samolotu się otwierają. O, mamy motorki jakieś. O kurczę, gdyby była opcja jazdy motorami, nie? W tej grze jeszcze.
Now it's a race, Horizon.
To było naprawdę potężne.
Superstar driver versus daredevil biker.
No ale moto tutaj nie mamy. Dobra, oni tutaj sobie będą skrótami troszkę podjeżdżać. My tych skrótów nie mamy. O kurczę, jaki zakręt mocny. Chodzimy tutaj na ręcznym, mogłem wjechać. Ja jakimś ekspertem nie jestem jeździeckim, jeżeli chodzi o te gierki. Więc dopiero się uczę tutaj. O, ale chłop wyciął chyba tam na tym motorku delikatnie. Bo coś poleciało nam delikatnie, tam coś spadło, odpadło. No i triki robią. My tutaj nie potrikujemy, dobra, wchodzimy na ręcznym. O, ale teraz ładny zakręcik zrobiony. Drugi zakręcik zrobiony, dobra i pędzimy tam. Pędzimy, pędzimy tymi ulicami. Tutaj chłop sobie wyskoczył dalej wesoło. Ale wyprzedzić ich nie mogę. Jednak tej prędkości mi brakuje tutaj troszkę na tym mieście. Oni poskakali i lecieli, nie? A teraz możemy ich śmignąć, bo oni cały czas coś kombinują. Cały czas jakieś stunty robią, jakieś kombinacje. Więc wydaje mi się, że ich powinniśmy wyprzedzić zaraz, nie? Na tych zakręciochach. Jeden gość odjechał już. No tak, jeden motocyklista stracony. Samolot tutaj leci z przodu i mamy drugiego, więc druga pozycja będzie zaraz tutaj. Oni jakby sami odjeżdżają stąd. Wow! Ten zakręt myślałem, że delikatniej wejdzie. Ten nas troszkę zarzuciło. Jak powiem, 80%. Dojeżdżają kolejne moto. Oj, gierka lekko spowalnia. No, skrypcik chyba tutaj mamy. Wydaje mi się, że tu mamy skrypcik, jeżeli chodzi o tą misyjkę, ale pędzimy na razie za nimi. Wow! Wingsuita chłop ma, patrzcie tutaj. Ale petarda. Ale to ładnie wyglądało. Nie? Ej, my go dogonić nie możemy. 270 nie możemy go złapać. O kurcze. Odpalił spadochron, no i to jego wyprzedziliśmy. Ale 270 goś leciał na tym. Co za petarda. Zakończono na pierwszym miejscu o 3:32. No i co teraz nas tutaj czeka? Ekipa kaskaderów. Okej. Elastyczność. Ukończ zawody pokazowe na skrzydłach modlitwy.
That was incredible! As a thank you from Horizon, you can keep the car.
O, zatrzymaj ten samochód. Dostaliśmy tego Forda Escorta z 94 roku. Więc fajna rzecz. Furka gratis na starcie. Jak najbardziej na plus. Więc okej, lecimy dalej. Suma punktów za rewelacyjne umiejętności 4. Wygrane pokazy 1 z 4. Więc mamy tutaj 4 pokazy chyba. Jest superka. To jest to, na co czekałem.
The whole festival is talking about you.
Na całym festiwalu mówi się tylko o tobie.
Down at the festival, we'll talk about
Przyjedź do mnie na festiwal, pomyślimy o twoich następnych poczynaniach. Okej, lecimy tam.
Cheers, hey Luther.
See you soon.
Trzymaj się, Hali. Dobra, popatrzmy, jak ta superka leci.
So it was a person in a
Troszkę tą grę podgłośnię, bo wydaje mi się, że ona jest za cicho. Powinniście lepiej teraz słyszeć grę, bo wydawało mi się właśnie, że była za cicho i do końca żeście nie słyszeli tego, co tutaj się dzieje, nie?
inside of a cargo plane, right, Horizon? Just making sure I got it right for this text I'm sending to some friends back home.
Jak te samochody działają. No ale pamiętajcie, no to są początki nowej Forzy, nowej gry, więc musiałem tą głośność dopasować w akcji, nie?
How about some findings?
O, Bugatti tam pojechało jakieś.
You've just earned a skill point.
O, dostaliśmy z punktu umiejętności, spoko. Hogaton ma 160 dróg odkrytych?
You can use your skill point here to unlock perks. Every car has its own set, offering unique bonuses.
Każdy samochód może swoje skill pointy <clears throat> zebrać.
Skill points can be spent on any car you own.
<clears throat> A, na dowolny samochód. Nie, no to na razie zostawiamy to tak, jak wygląda. Zostawiamy to tak, jak wygląda, bo może jakoś będę miał, wiecie, ulubioną furę jeszcze, nie? W przyszłości jakąś BM-kę bym chciał zrobić sobie fajną. Oj, tam chłopaki jechali całą ekipą, a ja niestety im się troszkę wpakowałem tam, no ale dojechaliśmy.
I've had a few requests come in, both in need of a talented driver. Care to take a look? My friend Carmen is looking to photograph some storms in the area, and she's asked for a driver with strong off-road skills. And Alejandra's requested a driver to help her search for a long-lost vocho. We've a bit of time before the next big event. Who should we contact first?
Idziemy najpierw, gdzie idziemy? Na fotografię.
I'll help Carmen.
Roger that. I'll let Alejandra know you can help her later.
No lecimy tutaj na fotografię. Kurczę, jaka ekipa tam pędzi. Kontynuuj historię, jedź do docelowego miejsca. Patrzyłem się na górę i gość mnie palnął, tutaj najgorszy, no.
Hey, amigo. Haley says she found me a driver, one who's not afraid to dive right in. Have you ever chased after a Mexican dust storm before?
No, but I get the feeling I'm about to.
Gdzie mnie ten GPS prowadzi? Dziwne rondo jakieś było. Dobra, pędzimy tam. W ogóle te znajdźki tej Forzie, nie? To jest też tak uzależniające, że to jest kosmos. I będziemy te znajdźki sobie robić na streamach. Tak mi się wydaje. Jakiegoś streamka sobie odpalimy i będziemy robić tam znajdźki. Hogaton jedzie. Ale to jest Hogaton na bocie, bo on o tej porze na pewno nie gra w Forzę. Więc startujemy gierkę w sam środek burzy. No to lecimy. Z offroadowym wyścigiem.
The driver everyone talks about.
O, mamy tutaj Jeepa, Rubicona.
Haley's asked for pictures of all the cars at the festival. It's called Horizon Promo, and obviously, we want action shots, fast ones.
Promocja Horizon, czy w akcji, szybkiej akcji, okej.
I can do fast. Let's go.
Mają wyjść fajne fotki. Więc zobaczymy, co nam tam ciekawego klepnie.
For Horizon Promo, you just need to take a picture of your car, but it'll look better with a little drama.
<clears throat> Lecimy. Do promocji Horizon wystarczy zdjęcie jak samochód. Najpierw nadać mu trochę dramaturgii i jedźmy w stronę burzy. O kurczę.
Let's head into the storm and find the perfect location.
To może naprawdę dobrze wyglądać, nie? Pomyślę, że w tej Forzie mamy ten tryb fotografii, który wygląda też przepięknie. Dobra, pędzimy tym naszym jeepem.
Okay, there's the turnoff.
Jest i zjazd. Weźmy tutaj na ręcznym, że fajną fotę kliknęła.
Some people believe mysterious things happen in storms like these. <laughs> There's even a story Of an explorer who got lost in a storm and only found her way out when she found a huge statue near the coast.
Tak patrzę na te dialogi i co tam mówią ciekawego.
It's just a legend, of course, but <laughs> want to see if we can find it?
Chcę się troszkę na tej jakby fabule też skupić i nie chcę też wam przeszkadzać, żebyście się mogli troszkę też wczuć.
I'll take any excuse to drive this car through the heart of the storm.
Jezu, ten kursor na ekranie, dopiero zobaczyłem. Jest mega denerwujący, nie? Jak tak zostanie na tym. A, to babeczka jedzie z nami. A mogła fotę cyknąć. Jak krzaki kasujemy. Ale póki co lecimy w głąb. W głąb tej burzy potężnej. Jezu, późna godzina, ludzie. Już mnie troszkę spanie zaczyna łamać. Ale też jeszcze bardziej chcę pograć tą gierkę niż spać. To jest, ludzie, coś pięknego. Dobra, mam miejscówę.
Over there, do you see it in the sand? Get a picture of that statue!
Uruchom gwiazdkę tego, trójkątniczy tryb zdjęcia odpalić. Dobra, klikamy do góry. I co, możemy fotę cyknąć. Tryb zdjęcia głęboko w burzy. Zrobione. No i kontynuuj. Jakoś pięknie nie wyglądało to foto, no ale mamy to.
Uy, this is increíble. The photos look great. But there aren't supposed to be any statues like that near here.
Perhaps it was uncovered by the storm.
Yeah, that must be it. Okay, I'll get these photos to Haley. We should go treasure hunting again soon, eh?
Uuu, będzie bajerka jakaś chyba.
I'll call you.
Dobra, mamy misję zrobioną. No i 3 gwiazdeczki, udało się, zdjęcie zrobione. Lecimy dalej. Kolejna rzecz jest taka, że musimy tam zrobić tą prędkość, nie?
Hey, Doc. We've kicked off a whole bunch of new events, so it's time for you to get out there and show us what a superstar can do.
Oj, mamy wyścigi już odblokowane.
Everything you do earns you accolades.
No i gituwa.
Think of them as mini challenges that cover races, stunts, everything. If you earn enough accolades, we'll be able to expand and kick off the next chapter of the Horizon adventure. So, what do you want to do first?
Od czego chcesz zacząć? Wyścigu.
I could go for some racing.
Lecimy sobie na wyścig. Może moją superką będę mógł jechać. Mieliśmy na dwa wyzwania do zrobienia, ale chyba wolę wyścigi, nie? Niż te wyzwania. Póki co na starcie. Więc lecimy sobie zrobić taki wyścig jeszcze jeden. Aktualnie mam wszystkie kontrole trakcji włączone, ABS-y, nie ABS-y, te inne bajery. Ale w przyszłości sobie to tam pozmieniamy. Radio leci u mnie tylko jedno, jest Communication, dlatego że mam tryb streamera włączony. To jest jedyne radio, na którym można jakby nagrywać materiały w Forzie, żeby swojej muzyki nie dodawać, bo inaczej no jest jak jest. Mamy tak, Corvettę, mamy tutaj Suprę i mamy Forda. Ja sobie, moi drodzy, pojadę superką. Ja sobie pojadę superką. A ładnie wygląda ten ekran jakby wyboru samochodów. Tej prezentacji na festiwalu. Patrzcie, jak to się błyszczy wszystko.
Petarda. To się kiedyś pewnie znudzi, ale póki co jest mocno. No i dobra. Rozpocznij zawody wyścigowe. Zobaczymy, na co przeciwników stać. Mamy tutaj fureczki, możemy samochody pierwsze pooglądać. Jest Bartek, jest Cezar, jest Hogaton również, czyli chłopaków mi tutaj pokazuje na multi, znaczy na multi, na jakby singlowe postacie, dlatego że mam ich znajomych, nie? To jest też fajna opcja. Dobra, checkpoint zaliczony chyba. Mijamy tutaj wszystkich, Ride School, jakiś Toxic. Mamy Nissana, mamy Audi TT. Tak oglądam samochody, jakie są w tej Forzie, bo ogólnie nie patrzyłem za bardzo na listę samochodów. Patrzyłem tylko, jakie są... O kurczę, punkt ominięty. Patrzyłem tylko, jakie są BM-ki, bo chciałem jakieś ciekawe BM-eczki porobić, ale tak ogólnie na samochody nie patrzyłem. Wiem, że na razie nie mamy dostępu do wszystkich samochodów, wiele samochodów jest jeszcze zablokowanych i dopiero nam się pojawią w przyszłości w tej Forzie, jak to przeważnie było. Tak jak poprzedniej, ktoś pisał na czacie, że w poprzedniej Forzie mieliśmy na początku 500 samochodów, skończyło się na ponad 800, więc no tej Forzie pewnie też tak samo będzie, nie? Dobra, dociskamy tutaj do zakrętów i lecimy, ile fabryka dała po zwycięstwo. Trzy okrążenia tutaj mamy, jedno okrążenie zaraz będzie za nami. Nie wiem, jaki poziom trudności mi się tutaj ustawił w tej Forzie, ale póki co widzę, że nie mam jakiegoś większego problemu tutaj z przeciwnikami. Też nie jadę tak najszybciej, więc wydaje mi się, że mógłbym ich bardziej zgubić. Więc ten poziom trudności trzeba będzie troszkę sobie zwiększyć. Mam włączoną też synchronizację pionową, bo zauważyłem, że jest to delikatnie odczuwalne podczas jazdy tymi furami. Dobra, checkpointy zaliczamy. Ta ograniczenie do 50 było. Oj, tak, tak, byczku. Więc pyk. Lecimy tutaj zakręciochy. No i teraz już zgubiliśmy ich, nie? Teraz już zgubiłem ich, jak się bardziej skupiłem na jeździe, ale zaliczyłem niezły zakręcik. Mieliśmy dosyć mocnego fikoła. Kurczę, chciałbym te fury pooglądać trochę, ale za bardzo ich nie pooglądam. Bo nie wiem, jaki mam poziom trudności ustawiony. A o, rozbicia są. Nie wiem, jaki mam ustawiony poziom trudności. Ja tutaj, bo nie zerknąłem na to. I kurczę, no. Nie mogę teraz sobie furek sprawdzić, jakim przeciwnicy jeżdżą. O Jezu, jeszcze pominąłem punkt. Jest to samo co w poprzednich Forzach. Trzeba idealnie najechać albo na flagę, albo przez środek, bo inaczej nam punkty pomija. To jest z jednej strony fajne, bo nie ma takiego, wiecie, oszukiwania, nie? Jazdy na skróty. Tylko jest jak w prawdziwych wyścigach. Mamy ominąć punkt, to robimy ten punkt, nie? Mamy przejechać jakby przez punkt, to musimy przejechać. Nie ma oszukiwania. Dobra, pyk. Jakaś tam lekka granica błędu jest, ale ogólnie trzeba się trzymać tego.
Dobra, wejdę tutaj. Ach, boczkiem, delikatnie myślałem, że się tutaj wpakuję, ale się nie udało. Dobra, łapiemy te zakręciochy wszystkie po kolei. Pyk, checkpoincik. No i za chwilę kończymy nasz pierwszy, można powiedzieć, że wyścig naszym samochodem w Forzie. W kolejnym odcinku skupimy się troszkę na przerabianiu tych superek, a może zrobimy już jakiś pierwszy samochód Jupitera. No i mamy to. Pierwszy wyścig zrobiony. Zakończono pierwsze miejsce, tor szmaragdowy ukończono. No i dobra. Przeciwnicy dopiero dojeżdżają, bo to dęciaki. Nissan 370Z, Alpinka, Audi TT, Z4, Lotus, Toyota 86, Subaru BRZ, Supra Nowa, to jest ta co nasza, Mazda MX-5, Audi TTS i Porsche Cayman. Okej, samochody dosyć mi znane. Jakby kojarzę te furki z poprzedniej Forzy, ta Alpinka. Też fajnie wygląda. Znaczy fajnie wygląda. Jest to taki samochód, którego się za często nie spotyka na ulicach. Jest to taki samochód troszkę, że tak powiem, wyjątkowy, ale może, ja bym takiego może nie chciał, ale źle nie wygląda, nie?
Not bad.
No i dobra, mamy ludzie wyścig ukończony, kolejny wyścig zrobiony.
You'll find all the latest Horizon events on your map.
Mam nadzieję, że wam się materiał jak najbardziej podobał.
Go explore. Have fun.
Ja się będę z wami powoli żegnał, więc trzymajcie się. Do następnego. Cześć wam!